Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was film, który obiecałam Wam w ostatnim filmie, w tym moim ostatnim bardzo długim filmie. Czyli dzisiaj będę mówiła o kosmetykach, które ostatnio przetestowałam, jeżeli chodzi o moją letnią kosmetyczkę. Bo moja letnia kosmetyczka to nie jest taka kosmetyczka pewnie jak kosmetyczka każdej z Was. Ja z reguły jak gdzieś wyjeżdżam, to zabieram ze sobie kosmetyki do testów. Chyba że nie mogę ich zabrać, bo jadę za granicę, no i wtedy muszę się po prostu ograniczyć bagażowo, ale tym razem mogłam zabrać pełnowymiarowe opakowania kosmetyków, także przetestowałam kilka naprawdę świetnych kosmetyków azjatyckich. I jeżeli widziałyście mój ostatni film, jeżeli chodzi o pielęgnację azjatycką, jeżeli chodzi o nowości, to widziałyście też, jakie nowości wybrałam i dzisiaj te marki również się będą powtarzały. Marka Younique, o której mówiłam, że naprawdę ma świetne kosmetyki. Tutaj akurat trzymam tonik, który pokazywałam w ostatnim filmie. Zresztą w ostatnim filmie było bardzo dużo nowości, dużo witaminy C właśnie, dużo kosmetyków, które natychmiast poprawiają stan skóry. Bo z reguły nam o to chodzi, żeby skóra w jak najkrótszym oczywiście czasie wyglądała jak najlepiej. To jest jeden z takich kosmetyków. Marka Younique, tonik witaminowy. Ja to oczywiście Wam tylko te kosmetyki pokrótce przypomnę, bo jeżeli ktoś widział mój poprzedni film, no to już go widział, a jeżeli nie widziałyście, to serdecznie zapraszam do zajrzenia do tego filmu. Tak również jak to serum propolisowe. Ostatnio wprost jestem zakochana też w marce Some By Mi, więc jeżeli cokolwiek Was z tych marek interesuje, albo jeżeli po tym filmie będziecie czuły pewien niedosyt, no to zapraszam właśnie do mojego poprzedniego filmu, gdzie dużo albo jeszcze więcej tych kosmetyków można obejrzeć. Dlatego pojawią się tu właśnie nowości marek, o których już mówiłam, bo po prostu zrobiły one na mnie na tyle dobre wrażenie. I tak jak na początku każdego filmu, może Wam tylko przypomnę, że ja po prostu kosmetyki wybieram jakby selektywnie dla siebie, wybieram do swojego typu skóry, ale również staram się wybrać takie, które będą dobre w większości przypadków, także tutaj będzie właśnie dużo kosmetyków do skóry, która jest odwodniona po lecie, która jest być może podrażniona po opalaniu albo źle reagujecie w ogóle na słońce, nie opalacie się, ale źle na nie reagujecie i na przykład macie jakieś zaczerwienienia na skórze, zaczynają pękać Wam naczynka, skóra wygląda po prostu źle. Również dotyczy to dekoltu czy szyi na przykład. Także pojawią się te kosmetyki, które intensywnie skórę regenerują, które intensywnie skórę nawilżają, które po prostu w bardzo szybki sposób poprawiają jej stan. No i ja po wakacjach oczywiście, mimo tego, że naprawdę bardzo dbałam o skórę i starałam się codziennie wykonywać ten pełen mój rytuał pielęgnacyjny, czyli nie korzystałam tylko na przykład z jednego kremu, czy też nawet z dwóch, tylko miałam tych kosmetyków więcej, dokładnie też skórę oczyszczałam, starałam się bardzo dobrze nawilżyć i używałam właśnie tych kosmetyków, które dzisiaj tutaj stoją przede mną na stoliku. Przypomnę Wam jeszcze tylko dwie maseczki, o których Wam mówiłam właśnie w poprzedniej części tego filmu, bo to jest druga część.
Tutaj jest maska Too Much Fun in the Sun. Oczywiście wiadomo, o co chodzi. Maska do skóry, która została podrażniona, przesuszona. Na słońcu przesadziłyście albo na przykład czujecie, że skóra mimo tego, że dbacie o nią, jest odwodniona, to warto właśnie w kosmetyczce letniej mieć tego typu maseczki. I tutaj jest maska, którą od razu się bardzo też zaprzyjaźniłam, czyli What Happened Last Night. To są maski, które po prostu należą do takiej bardzo dobrej marki, która zajmuje się właśnie głównie maskami w płachcie. Mają naprawdę ich mnóstwo i są różne rodzaje i to jest marka Leaders. Chciałam Wam te maseczki przypomnieć, ponieważ już je przetestowałam i już wiem, o co chodzi, więc zdecydowanie mogę Wam te dwie maseczki jako takie maski wakacyjne polecić, dlatego że one będą działały obydwie bardzo szybko. Bardzo spodobała mi się ta energetyzująca tak zwana after party. Taka maseczka, która bardzo szybko przyniesie intensywne nawilżenie skórze i takie lekkie odżywienie i pobudzenie. Co jest fajne, te maski nie spadają z twarzy, są z takiej bardzo mięciusieńkiej celulozy wykonane, są intensywnie nasączone i nie są też duże. Tak jak wiecie, nie lubię dużych masek, bo po prostu zjeżdżają mi z twarzy, a te mają idealnie dla mnie dobrą wielkość, więc przypominam Wam te maseczki. No i oczywiście, skoro zaczęłam dzisiaj od masek, to jeszcze pokażę Wam taką maseczkę. To jest akurat, jak widzicie, zużyta przede mnie już maska, nazywa się Dry Essence Foot Pack. Jeżeli macie problem ze stopami na wakacjach albo po wakacjach, bo ja raczej miałam ten problem po wakacjach, czyli Wasze stopy stają się suche, szorstkie. No i chcecie poprawić szybko przede wszystkim ich nawilżenie, odżywić je dobrze. Głównie chodzi o pięty, okolice palców. To bardzo polecam właśnie tą maseczkę. To jest akurat maska, wydaje mi się, marki Petitfee, dlatego że marka Petitfee głównie produkuje właśnie maseczki właśnie teraz do ust, pod oczy, ale są też maski w płachcie i tutaj właśnie jest maska na stopy. Teraz możemy przejść do czegoś też bardzo ciekawego, co właściwie no dawna już marzyłam trochę, żeby to przetestować, bo to jest taki typowy koreański wymysł, jeżeli chodzi o kosmetyki. I mówię tutaj o tym peelingu. Pamiętacie, że marka Neogen jest to jedna z moich ulubionych marek koreańskich. Jest to taka marka, która ma swoje laboratoria, ma bardzo ciekawe składy, ma bardzo ciekawe kosmetyki, niesamowicie skuteczne. I tutaj mam peeling. Wbrew pozorom, tutaj w tym bardzo takim olbrzymim w zasadzie pudełku jest 30 płatków nasączonych specjalnym roztworem peelingu. Jest tutaj go aż 200 ml, także to wcale nie jest malutkie opakowanie, jakby się mogło wydawać. Jeżeli byście porównywały je do jakiegoś opakowania toniku, to tutaj jest 200 ml i tutaj ten różowy, przelewający się płyn można zobaczyć. Te płatki są nim bardzo intensywnie nasączone, ale jeżeli chcecie nasączyć je mocniej, można je po prostu przekręcić i wtedy nasączą się te, które są na górze. Te płateczki są w ogóle bardzo ciekawe, dlatego że jedna strona jest bardziej szorstka, a druga jest taka jak plastry miodu. I co to w ogóle jest za peeling? Dlaczego wybrałam akurat ten? Bo Neogen w ogóle tych peelingów ma kilka rodzajów i ja akurat zdecydowałam się na wersję, która się nazywa Wine, czyli po prostu peeling z winem, co się można domyślić po kolorze, bardzo fajnym ciemnoróżowym kolorze.
I tutaj chodzi o to, żeby natychmiast przywrócić skórze gładkość, ujędrnić ją, uelastycznić, złuszczyć martwy naskórek, ale odbywa się to w sposób bardzo delikatny. I skóra staje się oczywiście od razu bardziej napięta. Po prostu wino jest takim składnikiem, który jest uważany za jeden z lepszych składników dla skóry dojrzałej, ale tak jak Wam zawsze mówię, nie tylko, również dla skóry, która po prostu jest w jakiś sposób obciążona, która potrzebuje nawilżenia, która potrzebuje szybkiej odnowy, szybkiej regeneracji, chcecie szybko poprawić jej stan, to wtedy wino jest bardzo dobrym składnikiem. On się w moich filmach dosyć często pojawia. Wyciągacie sobie taki jeden płatek, one są wykonane z takiej tkaniny jakby. Ten peeling pachnie jak takie owocowe cukierki albo napoje. Może nie z winem, ale chociaż kiedyś miałam taki jogurt, nie wiem, były takie jogurty z winem, to pachniały bardzo podobnie. Tak bardzo ładnie, owocowo i przyjemnie pachnie. Na pewno ten peeling mogę polecić skórom, które są odporne na tego typu peelingi, czyli chodzi mi o to, że ten peeling jest perfumowany i że jest to peeling z kwasami, więc jak ktoś ma bardzo wrażliwą skórę i nie toleruje na przykład zapachów w kosmetykach, to zdecydowanie możecie skorzystać po prostu z innego peelingu, który nie jest perfumowany i może jest trochę delikatniejszy. I dzisiaj taki peeling będę Wam też pokazywała. No ale ja znam markę Neogen, bardzo ją lubię, używam jej naprawdę od kilku lat i wszystko u mnie sprawdza się bardzo dobrze. Także ten peeling pięknie wygładza przede wszystkim, no oczywiście, że wygładza. Nawilża skórę, lekko ją rozjaśnia, dodaje oczywiście takiego pięknego blasku i rzeczywiście skóra jest lepiej napięta. Bardzo przyjemny peeling, oczywiście tutaj nie robimy go codziennie, tylko robimy go na przykład 2 razy w tygodniu, raz w tygodniu, zależnie od skóry. Takie opakowanie na pewno na bardzo długo Wam starczy. Ja przemywam nim całą twarz, również skórę pod oczami. To oczywiście znowu mówię, możecie to robić, tylko w takim przypadku, jeżeli Wasza skóra jest odporna i zdrowa. Przemywam nim całą szyję, cały dekolt i ramiona. Po prostu tego jest tak dużo w tym jednym płatku, że spokojnie możecie naprawdę użyć go do dłoni, właśnie tutaj okolic całego dekoltu. Możecie zjechać bardzo nisko, bo na pewno ten peeling Wam wystarczy. Pozostawiam do wchłonięcia i nakładam pielęgnację. Według mnie jest dosyć to delikatna kuracja. Kolejna maska. Ta maska w ogóle to też jest coś, co jak zobaczyłam, że jest na stronie i że no, jest to całkowita nowość dla tej marki, to natychmiast stwierdziłam, że po prostu muszę wypróbować tą maseczkę i zobaczyć, jak ona działa. Zobaczcie, jak ona jest w ogóle pięknie opakowana. Tutaj, jeżeli oczywiście ją wykorzystacie albo w ogóle wyciągniecie ją z tego opakowania, to jest to według mnie idealne opakowanie na pędzle, dlatego że ono ma <laughs> dokładnie taką bardzo dobrą głębokość i zamyka się też na taką metalową pokrywkę, ona jest wykonana z papieru. I to jest marka oczywiście Huxley, jest to jedna z moich ukochanych marek koreańskich. Jest to Secret of Sahara Sleeping Mask Good Night. Huxley jest marką, która opiera się głównie właśnie na wyciągu z kaktusa, czyli z opuncji. Ta maseczka pachnie tak jak wszystkie kosmetyki Huxleya. Jest ona w formie takiej bardzo fajnej, takiej jakby żelowo-kremowej, bardzo w sumie lekkiej i na skórze zamienia się w taki jakby wodny, nawilżający intensywnie roztwór.
Pachnie tak samo jak wszystkie kosmetyki Huxley, czyli tak bardzo przyjemnie właśnie pachnie opuncją, pachnie kaktusem. No i zostawia rzeczywiście skórę intensywnie rano nawilżoną, wygładzoną, mięciutką. Nakładałam tą maseczkę też pod oczy. Jest ona również świetna jako maska dzienna. Jest to po prostu taka luksusowa maseczka nocna. I tak jak Wam mówiłam, jeżeli chodzi o maski nocne w ogóle koreańskie, to najlepiej nakładać je po całej pielęgnacji, jaką wykonujecie, nałożyć sobie grubszą warstwę takiej maseczki i pójść zwyczajnie spać. Oczywiście troszkę niech ona się wchłonie, żeby wszystko nie zostało na poduszce. Tak 20 minut przed snem można ją nałożyć. Tak jak mówię, również pod oczy, ale również można ją stosować jako codzienną maskę 10-15 minutową po prostu w ciągu dnia, jeżeli wasza skóra jest odwodniona. I ta maska jest po prostu genialna wprost do skóry właśnie odwodnionej i suchej. Jeżeli macie skórę, która jest odwodniona, niezależnie od tego, czy jest tłusta, czy jest mieszana, czy jest dojrzała, czy w ogóle macie skórę suchą, nawet naczyniowa, to myślę, że ta maseczka będzie świetna. Marka Huxley w ogóle produkuje dwa moje ostatnio ulubione sera, których cały czas używam właśnie, bo no teraz skóra najbardziej się odwadnia, po prostu jest cały czas bardzo gorąco. Możecie potraktować ją jak taki krem nocny o bardzo lekkiej konsystencji, ale bardzo intensywnie nawilżającej. Możecie stosować ją nawet codziennie. Myślę, że tutaj nic się absolutnie nie stanie. Natychmiast poprawia elastyczność skóry, nawilża i poprawia też jej kolory. Ten wyciąg właśnie z opuncji figowej jest wypełniony mnóstwem flawonidów, antyoksydantów, dzięki czemu doskonale sprawdza się w działaniach prewencyjnych przeciwko oznakom starzenia, zapobiega powstawaniu zmarszczek, koi, regeneruje, dodaje skórze blasku. Oczywiście kwas hialuronowy, małocząsteczkowy, są ceramidy, beta-glukan. Tutaj akurat jest pozyskiwany on ze ścian komórkowych drożdży piekarskich, redukuje zaczerwienienia, zwiększa nawilżenie, elastyczność, aktywuje syntezę kolagenu i woda z liści wąkroty azjatyckiej. Także jest to taka po prostu idealna maseczka do skóry, która no jest zaczerwieniona, przesuszona, bardzo wrażliwa, po słońcu na przykład. Dajcie mi w ogóle znać, czy któraś z Was, jeżeli macie skórę naczyniową na przykład albo wrażliwą, miała Huxleya i jak Wam się ta marka sprawdza, bo uważam, że to jest też jedna z marek, którą takiej skórze mogłabym polecić, ale chciałabym jeszcze dostać od Was właśnie feedback, jak się sprawdza ta marka u Was. No ja po prostu Huxleya uwielbiam. Teraz może przejdę do jednego z najciekawszych kosmetyków w dzisiejszym filmie, jeśli chodzi o formulację, formułę, bo takiego kosmetyku jeszcze nigdy na kanale u mnie nie było. I ten kosmetyk to będzie marka COSRX. No znowu wiecie, że marka COSRX cenię sobie niezwykle wysoko. Uważam, że są to bardzo dobrej cenie kosmetyki, bardzo dobrej jakości, na różne potrzeby skóry, są tam różne linie. Głównie oni skupiają się na skórze trądzikowej, skórze, która jest zanieczyszczona, ale również na skórze bardzo wrażliwej. I do takiej właśnie skóry przeznaczona jest linia, którą zaraz Wam pokażę, ponieważ jest to całkowita nowość, jeśli chodzi o COSRX. I ta linia nazywa się Light Fit. Tutaj akurat trzymam kosmetyk, który bardzo mnie przyciągnął, ponieważ pomyślałam, że jest to wprost idealny kosmetyk na wakacje, mimo takiej dość dużej, dużej tuby. Tutaj jest wprawdzie tylko 130 ml, ale jest on niesamowicie ciężki, jak na 130 ml.
I jest on też bardzo wydajny. I to się nazywa Real Water Toner to Cream. Prawda, że brzmi to ciekawie? Czyli ma być to kosmetyk, który intensywnie nawilża. Po wyciśnięciu jest to krem. Po rozsmarowaniu tworzy się po prostu taki jakby, daje taki efekt, jakby to była esencja. Po prostu zaczyna przypominać taką bardziej wodną esencję. Tworzą się nawet takie kropelki wody na skórze. Można sobie po prostu go wklepać. No i tutaj ten kosmetyk właściwie może Wam zastąpić koreański tonik, może zastąpić Wam esencję. I skóra jest naprawdę intensywnie nawilżona. Ta linia wydaje mi się, że jest też bezzapachowa. I sama marka opisuje ten produkt w taki sposób, że jest to produkt wielofunkcyjny, który może być używany jako tonik lub jako krem nawilżający, więc możecie stosować go na początku Waszej pielęgnacji albo na końcu, albo tak i tak. Czyli dodacie na przykład jeszcze w środek sobie serum, przypuśćmy serum z witaminą C albo jakiego teraz używacie i na to znowu nakładacie warstwę tego samego kosmetyku. Zawiera wodę morską, witaminy C i E, niacinamid, który po prostu skórę bardzo ładnie też będzie rozjaśniał. Tutaj akurat ta woda to jest Mineral Vita Water, tak opisuje ją marka. Nawilża i odżywia skórę i właśnie ten kompleks rozjaśniający skórę, czyli witamina C i niacinamid, pomagają skórze uzyskać ten po prostu taki ładny, jednolity i transparentny wygląd, który Koreanki tak bardzo lubią. I skóra jest też pełna blasku, zostawia taką mięciutką powłoczkę. To jest coś takiego, co na pewno ma coś wspólnego z kremem, ale też ma dużo wspólnego z tonikiem. Także myślę, że dla wszystkich osób, które nie tolerują tłustych, gęstych konsystencji latem, które chcą mieć coś lekkiego albo które chcą mieć kosmetyk 2 w jednym, bardzo bym ten kosmetyk poleciła, bo to naprawdę jest coś takiego niesamowicie wyjątkowego. Zresztą, tak jak wiecie, no z marki COSRX pokazywałam Wam mnóstwo produktów na kanale, cały czas używam jeszcze demakijażu, używam różnych produktów do pielęgnacji. Jeżeli jesteście zainteresowane na przykład moimi ulubionymi, to też mówiłam o nich właśnie w poprzednim filmie z pielęgnacją skóry. I skoro jesteśmy przy tonikach, to chciałam Wam oczywiście pokazać tonik, który mówiłam, że na pewno będę testować. I to jest oczywiście produkt Some By Mi, marki, którą, tak jak mówiłam na początku filmu, bardzo polubiłam. No i powiem Wam, że tutaj ona idzie bardzo u mnie równo w łazience. Właściwie teraz najczęściej używam właśnie tej serii z witaminą C, którą pokazywałam Wam ostatnio. Natomiast bardzo chciałam przetestować ten hitowy już produkt, bo on już stał się hitowy i kultowy, przynajmniej w internecie. Jest to AHA BHA PH 30-dniowy tonik, tak zwany cudowny tonik 30-dniowy. I dlaczego tak jest? Dlaczego on jest tak nazywany? Dlatego, że ten tonik w przypadku skóry tłustej, trądzikowej, zanieczyszczonej, skóry na przykład z wągrami, z wypryskami, Ma przywrócić po prostu jej klarowność, czyli ma spowodować, że skóra będzie wyglądała w 30 dni bardzo ładnie. I to jest przede wszystkim produkt, który charakteryzuje się tym, że nie zawiera 20 szkodliwych dla skóry składników. Zawiera właśnie składniki głęboko złuszczające, ale to są bardzo delikatne kwasy. Tutaj dopuszczalne w Korei stężenia są bardzo niskie, nie pamiętam, ale wydaje mi się, że to jest 0,5% kwasu, więc tutaj nie może po prostu być tego kwasu więcej, więc ten tonik będzie działał na skórę niesamowicie łagodnie. I jest to też tonik, który ma bardzo niskie pH, więc w zasadzie spełnia zadanie jako tonik nawet do skóry wrażliwej, która na przykład jest zanieczyszczona. Ja chciałam wypróbować go dlatego, ponieważ ja mam skórę skłonną bardzo do zanieczyszczenia i szczególnie odczuwam to latem. I dlatego właśnie z tonikami kwasowymi ja się praktycznie przez cały rok nie rozstaję. Używam właściwie cały rok toników kwasowych na strefę T, żeby pozbyć się zanieczyszczeń. Tworzą mi się mikrowypryski, tutaj w okolicy brody z reguły. Jest to dosyć nieprzyjemne, nos, czasami również tutaj w tych miejscach, gdzie mam rozszerzone pory, ale głównie to u mnie jest broda i w tych miejscach tego toniku właśnie używałam. I przede wszystkim, co mnie zaskoczyło, to było to, że to jest bardzo delikatny kosmetyk. Pomyślałam, że skoro zawiera aż 3 rodzaje kwasów owocowych, myślałam sobie, no tak, to pewnie będzie takie szczypanie, podrażnienie, ale ponieważ tutaj stężenie jest bardzo niskie, to jest on niesamowicie łagodny i nawilżający. Dodatkowo zawiera też wyciąg z drzewa herbacianego, więc będzie działał antybakteryjnie. I oczywiście chodzi tutaj o to, żeby bardzo dobrze oczyścić pory, żeby lekko skórę rozjaśnić, jeżeli macie tendencję na przykład do przebarwień po wypryskach i oczywiście doskonale ją nawilżyć. I te trzy rzeczy ten tonik robi. Całkiem sporo go zużyłam, ale tak jak mówię, używam go tylko w strefie T. Także bardzo ten tonik polecam, jeżeli macie skórę skłonną do wyprysków, jeżeli czujecie, że coś tam się pod skórą lubi tworzyć, że skóra się łatwo zanieczyszcza, mimo tego, że robicie bardzo dobry demakijaż, to polecam właśnie 2-3 razy w tygodniu stosować ten tonik, chociaż można stosować go według mnie codziennie, jeżeli nie macie bardzo wrażliwej skóry i macie typ skóry, który po prostu jest do tego preparatu odpowiedni. Tutaj są właśnie kwasy na bazie naturalnych ekstraktów roślinnych, pH 5,5, no i oczywiście producent pisze, że będziecie miały skórę gładką, elastyczną i promienną, co w przypadku kwasów jest dosyć łatwe do osiągnięcia. No i Some By Mi staje się naprawdę jedną z moich obecnie ulubionych marek, które mam na półce. W tej linii są jeszcze oczywiście tego typu oczyszczające plastry i ponieważ ja zawsze używałam COSRX, to postanowiłam spróbować tym razem tych, żeby zobaczyć, czy czymkolwiek się różnią, czy są może lepsze, czy są gorsze. Tutaj jest bardzo fajne hasło na tych plastrykach, dlatego że napisane Don't pop it, just leave it. I rzeczywiście to jest tego typu produkt, żeby nie wyciskać, nie wyciskać, nigdy nie wyciskajcie wyprysków, dlatego że stworzycie sobie tylko jeszcze większy stan zapalny, możecie też doprowadzić do jakiegoś zakażenia bakteryjnego.
Najlepiej zdecydowanie nakleić tego typu plasterek, a rano po wyprysku nie ma śladu. Czasami potrzebujemy dwie noce z takimi plasterkami, ale z reguły jedna noc wystarczy. I te plasterki polecane są oczywiście do skóry trądzikowej, ale mogą być stosowane po prostu u osób, które mają niespodziewany wyprysk, gdzieś coś tam się Wam utworzy. Też bardzo lubię używać tego typu plasterków w dzień, kiedy na przykład mam tak zwaną bombę, bo to się czasami zdarza, wiecie, stworzy się jakiś wyprysk, który jest duży, który jest zaogniony. Wtedy naklejacie tego typu plasterek, zostawiacie go po prostu na kilkanaście godzin, chyba do 12 godzin można je nosić. I zdejmujecie sobie wieczorem przy demakijażu, a na noc naklejacie kolejny. I gwarantuję Wam, że po takich 12-24 godzinach wyprysku już nie będzie, a skóra nie zostanie jakby naruszona, nie będziecie miały żadnej rany, nic takiego, nie wyciskajcie, naprawdę lepiej mieć tego typu plasterki. I tak jak tutaj jest napisane, zapobiegają też zapaleniom skórnym, są bardzo cienkie, bardzo łatwo się naklejają, nie widzę żadnej różnicy pomiędzy nimi a COSRX. Tak samo dobrze mi służą te jak tamte, więc właściwie to jest obojętne. Cena wydaje mi się, że też jest bardzo podobna. I na koniec dwa genialne kosmetyki, jeżeli chodzi o skórę super odwodnioną, podrażnioną, taką, którą trzeba naprawić bardzo szybko, na przykład w ciągu nocy albo w bardzo szybkim tempie chcecie przywrócić jej prawidłowe pH, nawilżenie, chcecie, żeby ona po prostu stała się bardziej spoista, zlikwidować zaczerwienienia. Będę tutaj miała dwa teraz takie kosmetyki. I może zacznę od marki Younique. Jeżeli ktoś z Was już kupował sera Younique, te, które polecałam właśnie w ostatnim filmie, to pamiętacie, że miałam Synergy Serum z witaminą C i propolisem. Staje się powoli moim kultowym kosmetykiem. Trzymam go obecnie w lodówce, a tym razem wypróbowałam serum, które nazywa się Beta Glucan Power Moisture Serum, czyli serum, które intensywnie przede wszystkim nawilża i przywraca skórze elastyczność i blask. Szczególnie jeżeli jest ona odwodniona, podrażniona, bardzo spierzchnięta po wakacjach. To serum ma w ogóle bardzo ciekawą konsystencję. Tak jak w przypadku poprzedniego serum, ono jest w postaci takiego dosyć gęstego żelu, który bardzo ładnie właśnie zamyka nawilżenie w skórze, bardzo ładnie się wchłania. I jeżeli na przykład nie tolerujecie któregoś ze składników, które są w tym poprzednim serum, czyli na przykład witamina C Wam nie służy, albo propolis, bo to czasami się zdarza, to beta-glukan jest takim składnikiem, który raczej służy każdemu. I zobaczcie, jaki piękny daje blask i jak intensywnie nawilża. To można poczuć od razu po nałożeniu dosłownie kilku kropli. Oczywiście wklepujemy je w skórę całej twarzy, pod oczy, również na powieki. No to serum ratowało mnie i moją koleżankę, z którą byłam na wakacjach, przed odwodnieniem, bo naprawdę jak był wiatr, jak byłyśmy na słońcu przez parę godzin, to serum wieczorem i rano po prostu dawało nam taki bardzo ładny efekt na skórze. I tak jak Wam mówiłam też, według mnie Younique ma świetne wszystkim kosmetyki, dlatego że one są w dosyć przystępnych cenach, bo tutaj to serum znowu to jest dosyć duża pojemność, bo tu jest 50 ml, więc to jest dosyć sporo jak na serum. Zawiera ono 98% beta-glukanu, I tutaj akurat jest on pozyskiwany z azjatyckich grzybów, na przykład shiitake, bogatych w polisacharydy. Przede wszystkim chodzi tutaj o wygładzanie zmarszczek, o intensywne nawilżenie skóry. Jest ono polecane do skóry, która jest zestresowana, odwodniona, szorstka, podrażniona, zaczerwieniona. Potrzebuje po prostu wygładzenia i szybkiej regeneracji. Również pełni ono funkcję filtra przeciwsłonecznego, naturalnego filtra przeciwsłonecznego, ale pamiętajcie o tym, że to nie zastępuje filtrów, tylko wspomaga ono po prostu ochronę skóry, także no, należy oczywiście stosować filtry po nałożeniu tego serum, ale też chodzi o to, że ten kosmetyk będzie Wam po prostu wspomagał ich działanie. Głównie chodzi właśnie tutaj o silne łagodzenie, intensywne działanie przeciwzmarszczkowe. Jest on polecany dla osób ze skórą wrażliwą, które nie mogą stosować takich składników przeciwzmarszczkowych jak retinol lub kwasy złuszczające, czyli ewidentnie dla skór, które są po prostu bardzo wrażliwe. Działa gojąco przeciwzapalnie, zapobiega tworzeniu blizn i śladów pozapalnych i potrądzikowych, czyli również dla skóry trądzikowej. Łagodzi podrażnienie, zaczerwienienia i uspokaja skórę. Polecany przed zabiegami złuszczającymi, laserowymi, dermabrazją, zastrzykami botoksem i wypełniaczami. Wykazuje działanie przeciwzmarszczkowe, stymuluje produkcję kolagenu, działa antyoksydacyjnie, pomaga redukować posłoneczne zniszczenia skóry, silnie nawilża, redukuje szorstkość naskórka, wszystko się to zgadza. Agatka od razu spytała mnie o to serum, gdzie można je kupić, dlatego że ono po prostu jest takie dobre. Więc jeżeli szukacie takiego kosmetyku właśnie typowo do takiej skóry, jak przed chwilką mówiłam, bardzo Wam Younique polecam. Tutaj zresztą powiem Wam, że póki co każdy z kosmetyków Younique działa intensywnie nawilżająco. I na koniec kosmetyk jednej z moich ulubionych koreańskich marek, takich już bardzo, bardzo popularnych i też jest to taki międzynarodowy hit, dlatego również chciałam go bardzo przetestować, bo to jest kosmetyk po prostu, który jest hitem, szczególnie przy skórach właśnie trądzikowych albo bardzo wrażliwych, takich, które po prostu mają zmiany zapalne. I o czym mówię? Oczywiście jest to marka Klairs. I ten krem nazywa się Midnight Blue Calming Cream i on rzeczywiście jest w kolorze niebieskim. Jest to kosmetyk, który jest bardzo ciekawy pod każdym względem. Jest on maleńki, ale zaraz Wam wytłumaczę, dlaczego on jest taki maleńki. Oczywiście mogłoby być go więcej. Teraz jest produkowana też jego wersja w takiej większej tubie. Natomiast jest to krem, który ma natychmiast złagodzić skórę i zlikwidować zupełnie zaczerwienienia. I oczywiście, tak jak się domyślacie, jest to krem, który stosuje się tylko na noc. I jest to krem, który stosuje się miejscowo. I pamiętam, że jak robiłam live z tym kosmetykiem na Instagramie, to właśnie mówiłam Wam, że można go stosować na całą twarz. Oczywiście można go stosować na całą twarz, ale nie ma takiej potrzeby. Najlepiej stosować go w te miejsca, które rzeczywiście macie podrażnione albo zaczerwienione. I ten kosmetyk również dedykowany jest właśnie skórą z takim powierzchniowym zapaleniem. Na przykład testowałam go oczywiście na Jarku, no bo on ma zapalenie rzeczywiście na czole i bardzo szybko widać poprawę stanu skóry.
Praktycznie rano, jeżeli nie macie jakichś takich szczególnych zmian na skórze, to skóra wygląda już bardzo dobrze, jest intensywnie nawilżona, te miejsca nie są ściągnięte, nie są spierzchnięte, nie są czerwone. Z tego co widzę, to również marka poleca go na dzień, więc no ja raczej stosowałam go na noc, ale marka poleca go również na dzień. Ja po prostu nie mam aż tak wrażliwej skóry. I marka Klairs kieruje ten właśnie produkt do skóry szczególnie odwodnionej, suchej, wrażliwej oraz trądzikowej. I tu jest pozyskiwany składnik z rumianku, który przyspiesza regenerację skóry i leczenie trądziku. Również jest ekstrakt z Centella asiatica, który działa przeciwzapalnie i antybakteryjnie. Skóra po użyciu kremu jest wyraźnie ukojona i zregenerowana. Dzięki takim składnikom nawilżającym jak olej jojoba, masło shea, kwas hialuronowy skutecznie nawilża oraz wpływa na jędrność i elastyczność skóry. Naturalne ekstrakty roślinne zapewniają skórze promienny oraz zdrowy wygląd. Także fajnie, bo olej jojoba jest po prostu bogaty w witaminy A, E i C. Także tutaj macie i antyoksydanty, i macie właśnie składniki regenerujące skórę, także myślę, że jest to taki krem, który typowo poleciłabym na bardzo gorące lato i na bardzo mroźną zimę na przykład. Na pewno taki krem się przyda każdemu. I tak jak mówię, nie bierze się go dużo. On jest bardzo wydajny, on ma taką lekką, żelową konsystencję, także nakłada się go tylko w te miejsca, przynajmniej ja tak nakładałam, które tam potrzebowałam. U mnie, słuchajcie, głównie to była skóra pod oczami, dlatego że nigdzie indziej na skórze nie czuję tak intensywnego wysuszenia skóry jak wokół oka, szczególnie pod oczami i tutaj na policzkach, ale również u mnie objawia się wysuszenie, taki pierwsza oznaka wysuszenia tu, gdzie skóra jest najcieńsza, czyli to jest między brwiami i tu schodząc do nosa. Tutaj mam skórę szczególnie wrażliwą. Także smarowałam sobie właśnie pod oczami. Jeżeli na przykład wiatr przesuszył mi okolice oczu do tego stopnia, że aż wiecie, zaczynało mnie to trochę szczypać, więc było podrażnienie, to ten krem był do tego doskonały. Także może być taki preparat dodatkowy do łagodzenia i wygajania właśnie skóry. Bardzo się cieszę, że go przetestowałam, bo no tak jak mówię, jest to jeden z koreańskich hitów. I jeśli chodzi o nowości w dzisiejszym filmie, to było już wszystko. Mam nadzieję, że one się Wam podobały. Wybrałam takie kosmetyki, które wydają mi się niesamowicie ciekawe, które mają bardzo dobre składy, które są niesamowicie przede wszystkim też skuteczne, bo działają rzeczywiście błyskawicznie. Także mam nadzieję, że któryś z tych kosmetyków się Wam spodobał. Tak piszcie wszystkie Wasze komentarze, z chęcią przeczytam, które kosmetyki zainteresowały Was najbardziej. Jak Wam się w ogóle sprawdzają marki, które ostatnio Wam polecałam, czyli chodzi mi tutaj o markę Some By Mi, Younique, chodzi mi o Huxleya, bo no, są to takie zupełnie, myślę, nowe na polskim rynku marki, bo Klairs'a pewnie już znacie. Także czekam na Wasze komentarze z niecierpliwością, czekam na Wasze opinie o tych kosmetykach. Piszcie, co Was zainteresowało najbardziej, czy chciałybyście któryś z tych kosmetyków kupić, czy może kupiłyście któreś kosmetyki z mojego poprzedniego filmu. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego filmu i dziękuję za spędzenie czasu ze mną. I wkrótce widzimy się znowu z kolejną porcją koreańskich nowości, ale nie tylko, mam nadzieję. A ja postaram się dla Was przygotować taki w ogóle film z takimi super hitowymi koreańskimi nowościami, które przetestowałam, które używałam właściwie od lat, które świetnie mi się sprawdzają, także ten film będzie już w sierpniu. A na dzisiaj żegnam się z Wami. Oczywiście dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie tego filmu. No i do zobaczenia wkrótce.